Moją wielką miłością w życiu i pasją był właśnie sport. Później kultura i działalność społeczna. A wszystko zaczęło się w piątej klasie szkoły podstawowej numer 2, gdzie dyrektorem, to się ówczesno nazywało kierownikiem szkoły, był pan Zygmunt Szmelter. I proszę sobie wyobrazić, ja byłem dzieckiem takim chorowitym. Miałem kłopoty z gardłem, często się przeziębiałem. Chciałem po prostu, chodziłem na mecze Unii. Jako dzieciak dziesięcioletni, dwunastoletni chodziłem i pasjonowałem się piłką nożną, że w szkole w tym czasie, w moim czasie nie wolno było grać, bo był zakaz w szkole podstawowej grania w piłkę nożną. Nie wiem, mało ludzi chyba o tym wie, że były takie czasy. To była połowa lat 50. I proszę sobie wyobrazić, przychodzi pewnego dnia na lekcję, była to lekcja języka polskiego, pani Wadelszczet uczyła, mówi, słuchajcie, potrzebuję jakiegoś czwartego zawodnika do sztafety 4 razy 60 metrów, bo mamy czwórbój powiatowy. Więc ja się zgłosiłem, mówię, ja dobrze biegam, bo tutaj z kolegami zawsze jestem szybki dosyć. Słuchaj, ty jesteś dzieckiem chorowitym, ty nie możesz brać udziału. Był to dla mnie olbrzymi szok, olbrzymi wstrząs i dosłownie zaciąłem się jakoś w sobie. Mówię, dlaczego nawet jeśli jestem chorowity, ale jestem w tym momencie zdrowy, jest pełnia wiosny, jest to piękny czerwcowy dzień, więc dlaczego ja nie mogę się zmierzyć? Wybrał kogoś innego. Ja na te zawody nie pojechałem. Ale z kolegami, którzy startowali w tej sztafecie, tak sobie w przerwach biegaliśmy. Był to w szkole numer 2, tam był taki na betonie, taki odcinek gdzieś około 50-metrowy. I proszę sobie wyobrazić, że z moim rocznikiem wygrywałem te biegi. Więc minęły 2 lata, aż 2 lata, bo kolejny rok w szóstej klasie też pominął mnie zupełnie. I są mistrzostwa szkoły. Takie eliminacje przed czwórbojem kolejnym, powiatowym, którym się odbywał w Świeciu, na boisku przy cukrowni. To się wtedy nazywało boisko Spójni. I proszę sobie wyobrazić, Wygrywam skok wzwyż. Zostaję pierwszym mistrzem szkoły i z tego się bardzo cieszę, jestem dumny. Jestem również chyba najszybszy na 60 metrów. Ale pan nauczyciel, Kazimierz Mrocznik, bardzo miły, sympatyczny człowiek, dobry matematyk. No ale mówi, słuchaj, ty źle rzucasz pałeczką palantową, więc mówi, w punktacji mówi, to ty nie zajmiesz jakiegoś tam dobrego miejsca. I znowu rozżalony pobiegłem tylko w sztafecie. Dał mnie na pierwszą zmianę, wyprowadziłem tą sztafetę od razu na pierwsze miejsce z dużą przewagą, no ale niestety tylko na trzecim miejscu się skończyły te zawody dla naszej szkoły. A ja trafiłem w ręce trenera Franciszka Mikruta. Akurat nie on był, mówi, no to poskakajcie sobie. Mówi, pytamy się, czy możemy, a to poskakajcie się. I nie do tego mego starszego kolegi, który był lepszy ode mnie, nawet wyżej skakał. On podszedł do mnie, słuchaj, wiesz co, coś w tobie widzę. Nie wiem, mówię, czym chciałbyś zacząć treningi w Starcie? Ja mówię, gdzie? No, mam takie zrzeszenie sportowe Starty i tutaj mamy klub, a trenujemy tutaj na boisku Unii w szkole numer 1. I tak zaczęła się moja przygoda w wieku 14 lat z lekkoatletyką. No i wpadłem na taki pomysł, rozmawiając z Edwardem Skrzypińskim, kapitanem Unii, czy nie warto byłoby coś takiego, jakieś wspomnień zrobić. No i oczywiście zacząłem wydawać 3 lata później gazetę Życie Świecia i tam zacząłem po raz pierwszy pisać odcinki na temat historii Świecza i na temat Unii. Ta książka to będzie 115 lat historii sportu na terenie Świecza. Od czasów zaboru do bieżącego 2010 roku i odsłoni kulisy powstawania właśnie, rodzenia się sportu aż do dnia dzisiejszego.